No cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie, moi kochani, na kanale Oczy Szeroko Zamknięte, Minia Tarot. Kochani, teraz sobie zajrzymy w miesiąc grudzień, w energię dla wszystkich znaków na miesiąc grudzień 2023. Zobaczymy, od jakiego znaku zaczniemy, a zaczniemy od baranów. Kochane barany i baraniczki. Zobaczmy, co dla Was, co odchodzi do przeszłości i jaka energia. Ewidentnie będziecie dokonywać bardzo poważnych zmian. A zobaczmy sobie. Wy wejdziecie w rolę cesarzowej. Ok, kochani, co tutaj się dzieje? Mamy energię stabilizacji, energię być może skupienia się na pracy, na domu w sensie takim materialnym. To ewidentnie odchodzi do przeszłości. Coś zmieniacie, coś tracicie, ale jesteście w energii tworzenia, więc to nie są takie puste, że dobra, już nic nie robię, tylko załamuję się. Nie, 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 wręcz przeciwnie. Mam wrażenie, że robicie miejsce na nowe. Robicie miejsce dla cesarzowej, zaczynacie coś, tworzycie coś, jesteście pełni pasji, kreatywności. Mam wrażenie, że po prostu pewna rzecz stała w waszym życiu, możliwe, że materialna, odchodzi do przeszłości. Albo tutaj jest rewolucja w domu, może jakieś gruntowne porządki, kochani, <laughs> i pozbywać się po prostu rzeczy, z których być może z którymi być może jesteście trochę emocjonalnie związani, ale tak jakby wiecie, że to wpłynie na wasze życie, że dacie przestrzeń czemuś nowemu, czemuś lepszemu. Mogą być to relacje, mogą tutaj być zmiana w ogóle miejsca zamieszkania. No dobra, zobaczmy sobie teraz, moi kochani. Rodzina, najbliższe otoczenie.
Mamy tutaj współpracę. Ojej, piękna energia. Piękna energia. Mamy tutaj współpracę, mamy tutaj opiekę, mamy tutaj tworzenie, czyli ta strata wyjdzie Wam na dobre. Być może ktoś kończy relację, ale jest tutaj dużo miłości, dużo wsparcia, dużo takiej opieki rodziny. Słuchajcie, być może jeżeli mówię tutaj do osób, które mają dzieci, to będzie tutaj bardzo, bardzo dużo energii miłości, wsparcia, takiej matczynej. Nawet jeżeli jesteście panami, to i macie dzieci, to wejdziecie w taką energię opieki, dbania, miłości. Te uczucia w stosunku do dzieci bardzo wypłyną. Jeżeli nie macie dzieci, może być to zacieśnienie relacji z rodzicami albo ogólnie z członkami rodziny. Jeżeli nie, kochani, no to tutaj jest w relacjach bardzo dobrze pokazane, bo mamy tutaj opiekę, zabawę, mamy tutaj stabilizację, na pewno nic się złego nie dzieje. Bardzo dużo miłości, bardzo dużo wsparcia i dużo takiej energii matczynej, opieki. Praca, finanse. No, kochani, kochani. Słuchajcie, jeżeli chodzi o pracę, to bardzo, bardzo dużo pracy będziecie mieć. Uważajcie tylko, żebyście wy nie popadli w takie myślenie, że muszę zdobyć coś za wszelką cenę, muszę zdobyć awans za wszelką cenę, muszę zdobyć pieniądze za wszelką cenę, nieważne. Po trupach do celu. Uważajcie na taką energię od siebie, a jeżeli to nie jest wasza energia, to może być jak energia kogoś z waszej pracy, kochani. Może być taka energia. Zobaczmy sobie kartę rady na to. Ojej, kochani, dobra. Uważajcie. Uważajcie, jeżeli to ewidentnie, słuchajcie, ktoś w pracy, albo niekoniecznie w pracy, może tutaj w rodzinie być jakiś spór o pieniądze. Ewidentnie będzie spór o pieniądze, będą tutaj przykre słowa wypowiedziane, przykre myśli wypowiedziane. Wy macie bronić siebie. Absolutnie nie wchodźcie w obronę kogoś innego. Słuchajcie, wy macie bronić wyłącznie siebie. Wy macie stawiać na siebie i wy wygracie. Nawet jeżeli tutaj jest energia. Piątka mieczy. Uważajcie, jeżeli wy wejdziecie w taką energię po trupach do celu, to uważajcie, żeby to w przyszłości nie wywołało dużego bólu i konfliktu, takiej niezdrowej rywalizacji w waszym miejscu pracy. A jeżeli ktoś w stosunku do was, to uważajcie, bo po prostu możecie, nie bierzcie tego do serducha, nie odbierajcie tego mocno do siebie. Jeżeli macie rację i wiecie, że macie rację, to po prostu brońcie siebie, ale nie wchodźcie też w żadne, tu Wam pokażę, jak to wygląda, nie brońcie też kogoś innego, bo być może nie znacie całej sytuacji. To Wam w każdym razie nie wyjdzie na dobre. Co jeszcze karty chciałyby powiedzieć? Na spodzie mamy kapłankę, świat i ósemkę mieczy. Kochani, jeżeli zaufacie swojej intuicji, swojemu wnętrzu, to jesteście w stanie wywrócić całą sytuację na swoją korzyść, wyjść z tej jakiejś sytuacji bez wyjścia. Ktoś tutaj się czuje bez wyjścia. Relacja, praca, związek, różne są sytuacje. Ale ewidentnie karty nam pokazują: pomyśl, pomedytuj, rozwiązanie znajdziesz w sobie. Bądź spokojna, zastanów się, spokojna, spokojny, zastanów się, czego pragniesz, a jesteś w stanie zupełnie, tutaj karta świat, wywrócić wszystko do góry nogami, obrócić na swoją korzyść, aby wyjść z tej kratki. Jest wyjście. Tutaj zobaczcie, kobieta nie widzi. Kobieta czuje się związana, kobieta czuje się uwięziona, a to nam pokazuje, że to wszystko można odwrócić, można zdobyć szczęście, ale trzeba zaufać sobie, swojej intuicji. Być może bardzo istotna będzie tutaj medytacja. Medytacja. Okej. Rodzinnie. Na pewno grudzień dla Was będzie bardzo rodzinny. Być może, kochani, tak jeszcze patrzę na to i odnośnie świąt, być może miejsce świąt będzie nie takie, jakie pierwotnie byście chcieli założyli, na przykład chcieliście u siebie, a się okaże, że będziecie musieli jechać do gdzieś na święta. To jeszcze taka uwaga, że coś takiego może być. Kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego. No i co? Już niedługo się słyszymy na kolejnych czytaniach.